Witam Was! Właśnie mamy 99., a za rok setną rocznicę jednego z najwspanialszych sukcesów polskiego oręża, a szerzej jednego z najwspanialszych sukcesów całego państwa polskiego i wszystkich Polaków. Bo ten sukces nigdy nie miałby miejsca bez ogromnego poświęcenia, wysiłku i jedności całego narodu. Mowa oczywiście o Bitwie Warszawskiej, jednej z 20 bitew o największym znaczeniu dla historii świata i chyba największym znaczeniu dla historii Polski. Gdybyśmy wtedy przegrali i nie wywalczyli tych 20 lat prawdziwie wolnej Polski, do której postawy i tradycji wracamy do tej pory, to ciężko powiedzieć, czy w tym momencie istniałoby państwo polskie, czy w tym momencie istniałaby jeszcze polska dusza, czy istniałaby jeszcze polskość. Gdybyśmy wtedy przegrali, nie byłoby tego heroicznego oporu we wrześniu 1939, nie byłoby Armii Krajowej, a nawet jakby jakaś była, to i tak wszelkie działania wojenne na naszych terenach byłyby przez opinię światową odnotowane tak jak podczas I wojny światowej, jako po prostu wojna radziecko-niemiecka, a Polacy biorący udział w konflikcie, również jak podczas I wojny światowej, byliby liczeni zależnie od obszaru, z którego zostaliby wcieleni do armii, po prostu jako żołnierze radzieccy albo niemieccy. Dlatego to zwycięstwo było tak ważne, bo dało nam ten oddech wolności po 120 latach zaborów. Przywróciło nam tożsamość oraz wiarę w Polskę i polski naród. Otworzyło drogę do uformowania naszych granic. Sprawiło, że znów zaistnieliśmy na mapach Europy oraz w świadomości Europejczyków. Sprawiło, że Polska zyskała znaczenie polityczne w Europie. Bo jakby nie patrzeć, to właśnie o Polskę wybuchła II wojna światowa. Ponadto przegrana w wojnie polsko-bolszewickiej zgotowałaby nam prawdopodobnie los taki jak na Ukrainie, a nawet jeszcze gorszy. A przypominam, że to, co Stalin zrobił Ukraińcom, było straszniejsze i okrutniejsze niż Holokaust. Po pierwsze, Ukraińców zginęło więcej, a ponadto Niemcy mordowali, jakby to nie brzmiało, w bardziej cywilizowany sposób niż wywiezienie żywności z całego kraju i powolna śmierć głodowa, podczas której rodziny jadły członków własnej rodziny. Zresztą Stalin lub jakiś jego wysoko postawiony podkomendny powiedział, że głód jest dopiero wtedy, gdy matka zjada własne dziecko. Wyobraźcie sobie, co mogło się stać w Polsce, gdybyśmy wtedy przegrali. Dlatego zwycięstwo w Bitwie Warszawskiej jest osobiście moim ulubionym zwycięstwem polskiego oręża. A jeszcze dodatkowej chwały temu zwycięstwu daje to, w jak trudnej sytuacji byliśmy. Polska była zrujnowana po I wojnie światowej. Tu w przeciwieństwie do Zachodu front był płynny, przesuwał się raz w jedną, raz w drugą stronę. A przesuwający się front to zniszczenie, śmierć i grabież. Dodatkowo Polska składała się z trzech części, po trzech różnych zaborach, odmiennych administracyjnie, skomunikowanych wokół centrów dawnych imperiów. Nasi żołnierze byli inaczej umundurowani i wyposażeni. Nic nie trzymało się kupy, a żeby to ogarnąć, mieliśmy niecałe 3 miesiące, bo zaledwie tyle minęło od zakończenia I wojny światowej i uzyskania przez Polskę niepodległości 11 listopada 1918 a wybuchem wojny polsko-bolszewickiej już 14 lutego następnego roku. A i te 3 miesiące nie były w żaden sposób spokojne, bo trzeba było walczyć w tym czasie o granice, w tym najważniejsza walka o Lwów. Ale daliśmy radę, uzbieraliśmy siły i by nie dać czasu Sowietom na zmobilizowanie sił znacznie większych od naszych, uderzyliśmy i zdobyliśmy Kijów. To zmusiło Sowietów do natychmiastowej reakcji, gdyż odcinało ich od ukraińskiego zboża. Później wojna przestała przebiegać po naszej myśli. Sowieci zorganizowali ogromną siłę i po serii wygranych bitew zbliżali się do Warszawy. Wobec przewagi liczebnej wroga sytuacja wydawała się być bardzo ciężka. Do tego stopnia, że Sowieci byli po prostu pewni zdobycia Warszawy i nawet dzień wcześniej ogłaszali, że już jest zdobyta. Jednak nie docenili polskiego ducha, polskiej gotowości do poświęcenia za ojczyznę i tysięcy ochotników, którzy w obronie kraju postanowili stanąć naprzeciw czerwonej zarazie. Nie ugięli się, linia Wisły nie została przełamana, a czerwona hołota nie była w stanie okrążyć Warszawy od północy. Wtedy przyszedł czas na genialny ruch i błyskawiczny atak wojsk polskich od południa na odsłoniętą flankę Armii Radzieckiej, który okazał się być miażdżący dla Sowietów. Warszawa została uratowana, a niedobitki ruskich brudasów spieprzały w popłochu. Potem seria skutecznych operacji wojskowych, w tym genialne zajęcie Wilna i Ruscy musieli podpisać pokój i uznać nasze wschodnie granice. Należy oczywiście podziękować za udzieloną pomoc Węgrom, którzy dostarczyli do Warszawy zapasy broni i amunicji, Francuzom, również wysyłającym nam pomoc militarną, w tym czołgi Renault, oraz Amerykanom za pomoc żywnościową, która pozwalała wyżywić żołnierzy, jak i cywilów, oraz nie wolno zapomnieć o lotniczej eskadrze kościuszkowskiej. Całą historię wojny polsko-bolszewickiej, jak i filmy dokumentalne skupiające się głównie na Bitwie Warszawskiej znajdziecie bez problemu na YouTube. Tam jest to wszystko o wiele szerzej opisane i zachęcam do zapoznania się z tematem, bo naprawdę robi się człowiekowi lepiej na sercu, gdy ogląda materiały o tym wspaniałym zwycięstwie. A teraz przejdźmy do wniosków i przemyśleń, jakie nasuwają mi się odnośnie Bitwy Warszawskiej. Po pierwsze, czcijmy zwycięstwa co najmniej tak mocno, a jeszcze lepiej bardziej niż porażki. Gdzie jest łuk triumfalny, upamiętniający nasze największe zwycięstwo? Nie ma. Stulecie odzyskania przez Polskę niepodległości było zorganizowane kompletnie bez pomysłu. Poza marszem nic specjalnego się nie działo. To było niegodne upamiętnienie. Dlatego liczę na rehabilitację PiSu, który raczej wygra wybory. Jeśli do przyszłego roku nie będzie choćby wmurowany symboliczny kamień węgielny pod łuk triumfalny na stulecie Bitwy Warszawskiej, to będzie to hańba dla PiSu i Polski. Po drugie, zwycięstwo w Bitwie Warszawskiej nie był to żaden cud, tylko wielka mobilizacja i motywacja polskiego narodu, połączona z genialnym dowodzeniem oraz szczęściem. Tych kilkudziesięciu tysięcy Rusków nie zabiło ukazanie się Maryi, tylko polskie karabiny i szable ułanów. Mówienie o cudzie umniejsza zasługi polskiego oręża oraz samemu marszałkowi Piłsudskiemu. I tutaj też mnie to wkurza, że w Rosji w tym momencie wybielają nawet Stalina. W Belgii stoi pomnik Leopolda II, ludobójcy, który wymordował miliony w Kongo. Wszędzie czci się i wręcz wybiela wodzów swojego narodu.
A u nas cała zgraja historyków czy też pseudohistoryków inspirowanych z Moskwy lub na tyle głupich, by srać do własnego gniazda, próbuje za wszelką cenę oczernić marszałka. Robią wszystko, by wykopać brudy z życia prywatnego, pomieszać z teoriami spiskowymi oraz całymi setkami fałszowanych lub tworzonych przez wrogów marszałka dokumentów, po to, by zniszczyć legendę znienawidzonego przez ruskich Piłsudskiego, jednego z najwybitniejszych Polaków w historii. Mogę o tym powiedzieć tylko jedno i zacytować Jezusa, że człowieka należy sądzić po owocach. Józef Piłsudski był naczelnym dowódcą, to on mianował generałów i zatwierdzał rozkazy, a owocem jego czynów na stanowisku naczelnika państwa polskiego był potężny wpierdol spuszczony czerwonym zawszonym brudasom. Także spieprzali w podskokach. I dzięki temu państwo polskie mogło zaistnieć i nic innego mnie nie obchodzi. To był jeden z najwybitniejszych Polaków w historii. Najlepszym dowodem na to, że marszałek był wielkim Polakiem, niech będzie dla was to, że wszystkie jego pomniki zostały podczas wojny zniszczone, zarówno przez Niemców, jak i Sowietów. I nie można było ich odbudować ani zbudować nowego aż do 89, gdy upadła komuna. A jeśli nie wolno było stawiać jego pomników za komuny, to znaczy czarno na białym, że ten człowiek był polskim bohaterem i śmiertelnym wrogiem czerwonej zarazy. A jak ktoś mówi inaczej, znaczy, że mówi tak samo jak Ruscy i komuna w czasie PRL. I resztę dopowiedzcie sobie sami, kim jest ktoś taki. Trzeci wniosek jest taki, że tyle samo zasług, co żołnierze walczący na polu, mają nasi kryptolodzy, którzy dość szybko złamali rosyjskie szyfry i większość rozkazów znali szybciej niż radzieccy dowódcy, do których były kierowane, więc wiedzieliśmy o wszystkim, co zamierza zrobić Armia Czerwona. A także, co genialne, udało nam się zagłuszyć ich częstotliwości radiowe czytaniem Biblii. Także całe armie zostały odcięte od dowództwa, co wprowadziło ogólny chaos w radzieckich szeregach. Warto zauważyć, że 20 lat później również polscy kryptolodzy złamali kod niemieckiej Enigmy, czym według szacunków skrócili II wojnę światową o 2 lata i uratowali życie około 100 milionów ludzi. Mieliśmy najlepszych, że tak powiem, hakerów tamtych czasów i ogólnie w tej dziedzinie Polacy mają ogromny talent aż do teraz. Przykładowo, zabezpieczenia antypirackie Sony, konsoli PS1 jak i PS2 miały być nie do złamania. Na pewno technologia wykraczająca znacznie ponad to, co oferowała Enigma. A chwilę po premierze tych konsol można było bez problemu przerobić je na polskich giełdach i kupować pirackie gry. Nawet teraz na Dolnym Śląsku działają przestępcy, którzy śmieją się z zamków elektronicznych w najnowszych niemieckich samochodach i mówią, że dla nich są wygodniejsze niż tradycyjne, bo łatwiej otworzyć. Po prostu Polacy są genialni, jeśli chodzi o omijanie zabezpieczeń. To właśnie armia cybernetyczna powinna być naszą najsilniejszą bronią. Coraz więcej w tych czasach zależy od komputerów i internetu i coraz większy udział w nowoczesnych armiach mają roboty. To według mnie jest szansa dla Polski. Odpowiednio wyposażona i przeszkolona armia hakerów mogłaby w tych czasach zrobić coś takiego, że przykładowo Ruscy wysyłają na nas drony, a my je hakujemy tak, by zawróciły i atakowały ruskich. W tych czasach przy pomocy hakerów można wyłączyć elektrownię w USA, zbierać informacje, sparaliżować cały kraj.
Dzięki PiS-owi i jakby nie patrzeć zwiększeniu środków na wojsko, taka cyberarmia powstaje, tylko że w tych czasach powinna to być jedna z głównych sił, na którą powinno iść jak najwięcej pieniędzy. W tym jesteśmy naprawdę dobrzy, więc to dawałoby nadzieję na przyszłość, na jakąś realną siłę polskiej armii, która mogłaby zaatakować wtedy każdego na świecie. Czwarte przemyślenie jest takie, że należy kontynuować za wszelką cenę ideę marszałka o powstaniu Międzymorza. Niestety pomiędzy Niemcami a Rosją jesteśmy za słabi, by istnieć samodzielnie. Niepodległość od Związku Radzieckiego uzyskaliśmy tylko dzięki potędze Ameryki. Nasze bezpieczeństwo gwarantuje również potęgę Ameryki, najsilniejszego członka NATO. Jednak Ameryka nie jest wieczna i coraz więcej sił musi kierować na Pacyfik. Polską racją stanu jest zbudować jak najsilniejszy sojusz gospodarczy i militarny z państwami Trójmorza. Zintegrować nasze przemysły zbrojeniowe, podpisać pakt o wzajemnej pomocy militarnej oraz dokonywać wspólnych zakupów pakietów sprzętu i technologii, razem kupować i produkować sprzęt w większej ilości i przez to taniej. Razem możemy być silniejsi niż Rosja, zwłaszcza że przez ostatnie lata ich gospodarka zwija się jak ruska harmonijka i teraz są w kryzysie, a wszystkie kraje Trójmorza od 2014, czyli wybuchu wojny na Ukrainie, urosły od kilku do kilkunastu procent. Zresztą w dłuższej perspektywie czasu szykują się dla Rosji jeszcze poważniejsze kłopoty gospodarcze, gdyż ich głównym źródłem zysku jest ropa. Mam rymowankę dla Putina. Gdy Europa przejdzie już na elektryki, Rosja będzie biedniejsza od Afryki. Także im dłużej wytrzymamy, tym większa szansa, że Rosja w końcu przestanie nam zagrażać. I ostatnie przemyślenie jest takie, że historia lubi się powtarzać i 100 lat temu mieliśmy marksizm niesiony przez Marsz Armii Czerwonej, a teraz mamy marksizm niesiony przez Marsz Armii Tęczowej. Z tym, że armię to mają raczej w mediach i w koncernach, nie na ulicach. Wtedy Polska się oparła, choć trzeba było bronić kraj własną piersią, z narażeniem życia i w obliczu przewagi wroga. A teraz ich ostatni marsz został medialnie zniszczony przez jednego 15-letniego chłopaka z krzyżem. Te same twarze wożone po całej Polsce nie robią już na nikim wrażenia. Ile można patrzeć na pomalowanego grubasa ze stanikiem na głowie i kodziarstwo, które nie zmienia się, te same twarze od 4 lat. Jedyne, co będzie zapamiętane z marszu w Płocku, to zdjęcie chłopaka z krzyżem, stojącego naprzeciw marksizmowi. Zdjęcie, które już poszło w świat i dało pewne świadectwo. Jeszcze Polska nie zginęła. I nie zginie. Tak nam dopomóż Bóg. Dzięki za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zapraszam do wsparcia kanału jakąś wolną złotówką, bo YouTube mi nie płaci. Linki pod spodem. Dziękuję.